Agnieszka, Marcin, jesteśmy w wyjątkowym miejscu na treningu do tańca z gwiazdami. Ja już tutaj słyszałem zakulisowo, że wy trenujecie po siedem godzin dziennie. Czy to prawda?
Nie, dzisiaj trenujemy siedem godzin, ponieważ dzisiaj jest dzień, kiedy Marcin nie ma planu zdjęciowego, więc chcemy skorzystać z całego dnia. No a tak na ogół, no to tak te trzy cztery, w zależności od możliwości. Czasem, nie wiem, gdzieś tam w przerwie planu zdjęciowego dwie godziny, jak się uda, i potem wieczorem jeszcze kolejne dwie i pół. No tak kombinujemy, żeby po prostu zrobić jak najwięcej.
I czy to jest dla ciebie takie duże wyzwanie jako dla aktora, Marcin, żeby faktycznie tak no, przez wiele godzin trenować bardzo intensywnie?
Nie jestem do tego przyzwyczajony od paru lat, więc do ciężkiej pracy mój umysł, moje ciało jest gotowe, natomiast faktycznie ta układanka jest dosyć skomplikowana, bo jest i sporo Aleksa, i sporo tańca, więc próbujemy to jakoś wszystko połatać. Dzisiaj siedem godzin, o których mówimy, oczywiście są w dzień, bo też trenujemy w nocy, wiadomo. <laughs> Bo jak kończę pracę o dwudziestej, to trenujemy w nocy. Więc dzisiaj fajnie, że jest jasno na tej sali. Wow, jaki widok, jaki widok.
No jasno, jak jasno, akurat pada dzisiaj, więc
<laughs> Ale jest jasno, no pada, ale jest jasno.
tak.
No właśnie, ale humory dopisują. No i też trzeba przyznać, że wy jesteście, tak, tak myślę, że bardzo zawzięci, no i chyba chcecie wygrać, prawda?
Wzięci, to takie brzydkie słowo jest, nie lubię takiego słowa.
Nie, nie. My chcemy, chcemy się dobrze bawić na pewno. Ja bym chciał przekroczyć jakieś swoje takie ograniczenia, kompleksy, wyjść spoza strefy komfortu. Parkiet jest takim miejscem, które absolutnie pokazuje mi mnie takiego, którego nie znałem wcześniej, więc doświadczam takich sytuacji i to jest dla mnie najciekawsze. Chcę się też dobrze bawić, prawda?
Tak, znaczy wiesz co, bo od, od początku naszym bardzo dużym wyzwaniem jest jakaś taka odrobina wstydu <laughs> Marcina, więc tutaj na parkiecie, więc tak naprawdę to, ile godzin tutaj wytrenujemy, wytańczymy, to też jest o tym, żeby właśnie przełamać jakiś rodzaj wstydu, żeby, żeby nie bać się wyjść na parkiet i rzeczywiście zaprezentować, bo tutaj jeszcze jesteśmy sami, czasem zapraszamy kolegów z sali obok, <laughs> ale grupa wsparcia, no żeby tak na siebie popatrzeć, bo to wiesz, to jest zupełnie co innego, jak jesteśmy we dwoje na sali, a co innego, jak ktoś na to już patrzy z zewnątrz, a potem będzie patrzyła cała publiczność w studio i, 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 te, i te setki tysięcy, miliony przed telewizorami.
Grupa wsparcia. Naprawdę? Nie, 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 zostajemy tutaj.
No dokładnie, ale też pamiętam, że w poprzedniej edycji, jak tańczyłaś właśnie z Filipem Gurłaczem, to on często mówi, że ty jesteś bardzo taką mocno wymagającą trenerką. Czy tak jest faktycznie?
No to jest, oj tam, oj tam. No. <laughs> Nie będziemy chyba o tym dużo opowiadać. Nie, no jaką jestem trenerką? No, to chyba nie do mnie pytanie.
No to trzeba, trzeba zadzwonimy do Filipa, nie wiem. <laughs> To może, może zapytamy, jak, jaką jest trenerką?
A ty, Marcin, jak myślisz?
Bardzo dobrą.
Hmm.
Bardzo dobrą. Potrafi idealnie wydobyć to, co jest potrzebne w danym momencie i ma do tego idealne narzędzia. To, co jest dla mnie fascynujące, że w konkretnym momencie umie trafić taki klawisz, który wydobywa ze mnie właściwą nutę. A to jest bardzo wysoka umiejętność, bo czasami ciężko jest znaleźć jakiś sposób, żeby dotrzeć do kogoś, żeby go otworzyć, a parkiet jest takim miejscem właśnie, o którym mówimy, o jakiegoś rodzaju dla mnie przełamywania wstydu i też no, zupełnie nowym, nowym miejscem.
Hmm.
Po czterdziestu pięciu latach wszedłem na parkiet i zaczynam stawiać na nim pierwsze swoje kroki. A ty masz do tego po prostu jakąś taką fajną umiejętność. No. Jak jest C, to ja wiem, że to jest C, jak jest dis, to jest dis. I tak, i to jest super. To jest super.
To rzeczywiście prawda, że trzeba ten klucz y, nauczania dobrać do uczestnika. Ja uważam, że każdy z nas jest indywidualnością, jest osobowością jedyną w swoim rodzaju i też sposób nauczania musi być dostosowany. No nie na każdego będzie działał. Gdzie nasz kij? Powinniśmy z Woodym tu stać. Nie na każdego będzie działał kij, na innego marchewka bardziej. Nie no, żartuję oczywiście, ale, ale jakby sposób tłumaczenia, bo wiesz, jest nasz kij. To jest Woody. Właśnie powinniśmy od samego początku z nim być, bo to członek naszego zespołu. E, wracając, każdy człowiek w inny sposób się uczy. Jeden jest wzrokowcem, drugi bardziej czuciowcem. Innemu musisz e, poopowiadać, wytłumaczyć. E, jeszcze inny e, musi połączyć jakieś tam różne rzeczy, musi sobie matematycznie ułożyć w tabelce, więc tak naprawdę wszystko zależy od tego, co na kogo dobrze działa.
Inaczej też to działa o siódmej rano, inaczej o piętnastej, inaczej o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt osiem.
Prawda, prawda.
No, no to wiadomo. Ale ty, Agnieszka, też masz bardzo spore doświadczenie, jeżeli chodzi o kształtowanie uczniów, yy, szkolenie ich w tych umiejętnościach tanecznych, prawda, w różnych tych szkołach. Ja tak się zastanawiam, czy ty miałaś czasami taki przypadek, że zobaczyłaś kogoś i stwierdziłaś, nie, tej osoby nie da się nauczyć tańczyć, że po prostu kompletnie nie ma talentu.
Ja ci powiem, jak, jak to jest.
Mm.
Rzeczywiście mm, nie każdego się da nauczyć, ale nie dlatego, że ktoś nie może, bo absolutnie każdy może tańczyć, tylko dlatego, że ktoś w głębi duszy nie chce.
Mhm. Mhm.
Jeśli ktoś y, ma taką prawdziwą, prawdziwą, nie opowiada o swojej motywacji, tylko ma prawdziwą motywację wewnętrzną, że chce się nauczyć, jeżeli jest zdyscyplinowany, jeżeli pracuje, jeżeli, wiesz, wkłada w to całego siebie, to każdy może nauczyć się tańczyć lepiej lub gorzej.
Mhm.
Nie każdy będzie mistrzem świata, ale y, każdy w rezultacie może wyjść na parkiet i zatańczyć. Więc ja dopiero miałam takie momenty, że pomyślałam sobie, z tego nic nie będzie, ale dlatego, że ktoś przez ileś tam treningów pokazał mi, że y, tak naprawdę nie chce. Tylko dlatego, a nie dlatego, że ktoś nie ma talentu.
Mhm.
Oczywiście nie każdy ma ten taki dryg, zmysł taneczny, tak?
Właśnie.
Oczywiście, że tak, ale każdy mógłby tańczyć.
A, no i to jest naprawdę fajne i myślę, że też taka y, cenna wskazówka dla naszych widzów, że każdy może się nauczyć tańczyć, jeżeli tego pragnie.
Zdecydowanie. To kwestia takiego właśnie, to co już Marcin powiedział, wyjścia ze swojej strefy komfortu, nie? Bo dużo ludzi się po prostu boi.
Mm.
To prawda.
<laughs>
Tańczmy, tańczcie, <laughs> bójcie się i róbcie. Woody potwierdza.
No właśnie, no i też nie da się ukryć, że wy często gościcie na tych różnych portalach show biznesowych i tak dalej. Już trochę zmieniając temat.
A musimy wracać do treningu. Musimy bardzo szybko, pilnie wrócić do treningu.
Ale ja nie chcę tutaj żadne podchwytliwe pytanie zadać, tylko zastanawiam się, czy wy przeczytaliście kiedyś na swój temat jakąś taką mega zabawną, śmieszną plotkę, y, o której w ogóle nie wiedzieliście istnieniu.
Ja przeczytałam na swój temat bardzo dużo zabawnych, nieprawdziwych rzeczy i niektóre mnie wkurzały, niektóre mnie śmieszyły. No wiesz, dwadzieścia sześć lat jestem w tym biznesie, jak nie patrzeć. W internecie trochę krócej, bo internet trochę krócej działa. Ale no mnóstwo było takich rzeczy, ale nie przytoczę ci teraz nic konkretnego, ponieważ wiesz co, to jest tak, że słyszysz jednym uchem i wypuszczasz drugim, bo to jak sam nazwałeś plotki.
Mm, dokładnie. A ty, Marcin?
Co ja?
Czy słyszałeś jakąś zabawną plotkę na swój temat?
Nie, nie słyszałem. Nie? Nie, nie słyszałem.
No dobra, ale też no, nie da się ukryć, że widzowie was też kojarzą oczywiście z seriali znanych. No tutaj Bożenka z Klanu, czy też z komisarza Aleksa. Czy macie takie sytuacje, że ktoś na przykład was spotyka na ulicy i zaczyna do was mówić właśnie po tym imieniu serialowym, że trochę mu się miesza, wiecie, rzeczywistość fikcyjna z tą prawdziwą?
No tak, to się zdarza, kiedyś się zdarzyło to częściej, teraz już dużo mniej. Myślę, że też w moim przypadku akurat ze względu na taniec, jakąś taką działalność też, wiesz, instagramową i tak dalej, no że, że już w wielu głowach jestem Agnieszką, Agnieszką Kaczorowską, która i tańczy, i gra, i robi różne inne rzeczy, a, a już nie tylko Bożenką, nie? Ale kiedyś no to było non-stop, teraz też to się zdarza, ale jakby spoko, no. Tak jest, odgrywam tę rolę i, i już.
Nie ma się na co gniewać, tak?
U mnie sytuacja jest bardzo prosta, bo jak mnie ktoś spotyka i rozpoznaje, to się pyta, gdzie jest pies.
Nie no.
Nie ma psa, nie będę robił zdjęcia. Proszę pozdrowić Aleksa. Mówię, dobra, pozdrowię.
Albo jeszcze opowiadałeś, jak podchodzą i chcą zdjęcia, a ty mówisz, to ja wam zrobię.
Tak, tak. Albo czasami jak jesteśmy razem z Aleksem i ktoś podchodzi, to jest super właśnie dla pracy z, z ego. Czy mogę sobie zrobić zdjęcie z psem? <laughs> Mówię, oczywiście, to ja wam zrobię. I robię im zdjęcie z psem. Potem mówią, czy w poziomie, czy w pionie, czy bliżej, a czy mógłby pan jeszcze zrobić takie? I wtedy organizuję tą fotografię i jest okej. Jeszcze czasami do mnie podchodzą tacy młodzi ludzie i mówią, moja babcia pana, pana uwielbia. To też się, to też się zdarza.
Ale jak się wtedy czujesz?
Super, ekstra, fantastycznie.
Pozdrawiam wszystkie babcie.
Oczywiście.